Pięknie. Nawet powiadomienie dostałem. No. <clears throat> To jest dopiero zasięg. No zimno, no. To jest dopiero zasięg. Tutaj to jest zasięg. Powiadomionka przychodzą. No, zimno. Pewnie, że zimno. Tam wam dałem w opisie, bo ja tutaj nie wiem, ogólnie standardowo nie wiem, gdzie będę nadawał. Także macie linka do drugiego kanału. Tutaj w sumie miałem bana, ale go obszedłem. No nie wiedziałem, że da się obejść bana na tym, na smartfonie, ale udało mi się, no. Także zapiszcie sobie w opisie, jest link do drugiego kanału. Jak nie będzie transmisji tutaj, to będzie transmisja tam. Co jeszcze? No. Ja mam z tego bekę, nie? Tylko... No. Jak to powiedzieć? A w sumie to. Wyjebane. <clears throat> Napiszcie mi lepiej, co się dzieje w Polsce. Jak jest w Polsce? No, jest już gorąco, czy tylko robi się coś gorąco? Czy nie bardzo? Jakby ktoś mógł tak jednym zdaniem podsumować w Polsce, czy bardziej jest spokój, czy się zaostrzają różne konflikty, jakieś niesnaski? O, takie mam pytanie do czatu.
Napiszcie też, czy na urlop? Nie, lepiej nie jedź na urlop. Za tydzień na urlop lepiej nie jedź, tak ci powiem. No. Jutro nów księżyca w ogóle, mam urodziny w nów księżyca. Za półtora dnia mam urodziny. Znaczy za półtora dnia jest nów księżyca, a ja urodziny mam za pół dnia, no, za jeden dzień. Energia nowiu. Jest dramat? Nie, to może pogadamy szczerze, nie? Ja wam powiem, pracowałem w całej Europie, różnie to zawsze bywa. Ja uwielbiam podróżować, pracować w ogóle. Pracowałem chyba na kilkudziesięciu magazynach, na produkcji. Zawsze tam po parę tygodni, czasem parę dni. Nie wszystko o mnie wiecie. I aktualnie jestem na etapie takim, że po tym, co tutaj zobaczyłem, bo tam, nie wiem, czy pamiętacie, zrobiłem wam takiego wesołego, kolorowego live'a w Eindhoven, nie? Bo Holandia jest piękna, jest cudowna. Jest naprawdę cudowna. Ale po tym, co zobaczyłem odnośnie ogólnie pojętej sytuacji mieszkaniowo-pracującej, to mógłbym książkę napisać. No, <laughs> powiem wam szczerze, jestem w szoku, kurwa. To znaczy, kurwa, bo ja pracowałem w Grecji, w UK, w Czechach, kurwa, wszędzie, w Hiszpanii, Boże, we Francji, w Hiszpanii nie. I różne rzeczy widziałem, kurwa, ale żeby one wszystkie się tak koncentrowały w jednym i tym samym punkcie i nazywał się ten punkt Holandia, to nie. Zastanawiam się, czy książki nie napiszę, no poważnie. Ja jestem, Marysia była lekko w szoku. No. Nie wiem, czy tam oglądaliście mojego YouTube'a, czy tam inne kanały, bo to jest trochę rozrzucone. To znaczy, wkrótce będziemy rozpoczynali kolejny rozdział naszej podróży, tak powiem. Dla widzów to chyba lepiej, no. To znaczy, co wam mam powiedzieć?
<laughs> Kiedy powrót? No właśnie, kurwa, dobre pytanie. No, nie sądziłem, że tak szybko będę miał taką refleksję z moimi widzami. Wiesz co, ja mogę wrócić nawet jutro, tylko pytanie po co i do czego? Ja myślę, że to nie jest tylko mój dylemat dzisiaj, czy wrócić albo czy wyjechać. Ja pierdolę, tylko że ja to robię na żywo. No. 2 dni przepracowałem i informacje, które zgromadziłem, to jak się ludzie traktują w ogóle, to jest... Jest ze mną Dominik w Holandii, taki streamer z Twitcha. On przepracował jeden dzień na szklarni i rzucił robotę. A teraz jedzie do kolejnej roboty. Także może się spotkam z Dominikiem jeszcze w tym tygodniu. On też robi live'y, tylko na innej platformie. No ogólnie wszystko, cała energia, cały wszechświat mnie pcha w tym kierunku, nie? Nie, ja nic nie odjebałem. To nie chodzi o to, że ja coś... Zazwyczaj to było tak, że ja coś odjebuję, nie? Wiecie, no ale nie tym razem. Nie tym razem. Opowiem wam, ale jak stąd wyjadę, no nie będę nikomu robił pod górę, kurwa. Ja szanuję tu tych ludzi wszystkich. Bo 99% ludzi mi nic nie zrobiła złego, ale ten jeden, jest taki 1% zawsze, wiecie, który gdzieś tam zawodzi. No. Tylko to jest tyle opowiadania, że ja będę przez tydzień opowiadał. No. Ojej, oj. No. Dzisiaj święto w ogóle, dziś gdzie śpię? No to a jak gdzie śpię? Moim domem jest wszechświat. Dzisiaj święto króla. Impreza w całej Holandii. No mi się nie chce iść nigdzie. Totalnie. Jutro mam urodziny. <laughs> No, ale obiecałem sobie, że w tym roku nikt i nic mi nie popsuje urodzin. Nie ma bata. Poza tym tłumaczę to sobie w ten sposób. Za każdym razem, kiedy w życiu mi się nie układa, mój film jest ciekawszy.
No, ale dalej, ja dalej w końcu wziąłeś się za robotę, tak. 2 dni wytrzymałem, trusiaczku, trusiaczku mój, 2 dni, kurwa. Niekompatybilny się okazałem być z korporacją, w której pracowałem. Moje spojrzenie, kurwa, moje spojrzenie na wykonywanie pracy, coaching, trening, kurwa, i ogólnie komunikację w zespole było inne niż, kurwa, tutaj lokalne spojrzenie na komunikację w zespole. No. Po prostu inna, ja jestem stara szkoła, kurwa, ogólnie wiecie, to, że ja w internecie odpierdalam, to jest jedno, ale ja szanuję ludzi w pracy, nie? Ogólnie, no, nie znęcam się nad ludźmi w pracy, nie? Nigdy tego nie robiłem, kurwa. <laughs> Nie wiem, jak to jest, kurwa. Tam, znaczy ja kiedyś z ziomkami pracowałem, to robiliśmy sobie bekę na magazynie, ale to z ziomkami, nie? To sobie można pojechać ziomka, nie? Ziomek ciebie, ty niego, nie? Ale tak ogólnie to zawsze jak pracowałem, to robiłem swoje, nie? Także ja myślę, że dla filmu lepiej, no dla live'ów lepiej. Będzie to ciekawy live stream na pewno. No. Dużo niespodzianek się spodziewam po drodze, kurwa. Nie wiem nawet w którym kierunku, bo jak wyjdę, zamknę drzwi, to czy pójdę tu bardziej, czy tu, kurwa. Musimy to wspólnie rozważyć, kochani. Może zrobimy ankietę, co? Czy idę na... O, to byłby hit, kurwa. Robimy ankietę. Czy idę na północ, czy na południe, czy na wschód, czy na zachód. <laughs> Co? Backstage życia na emigracji. No nie wiem, czy to jest backstage, kurwa. To jest raczej aktualnie znajdujemy się w rynsztoku, kurwa. Będziemy się powoli wynurzać. Wczoraj już mówiłem moim widzom na YouTubie, że zawsze w takiej sytuacji pociesza mnie to, że gorzej już być nie może i ten. Lato idzie, także. Spodziewałem się zazwyczaj, kiedy rozpoczynam pracę, <laughs> Nord. Na Nord to trzeba mieć ubrania, kurwa. I namioty. Zazwyczaj, kiedy rozpoczynam pracę, spodziewam się mniej więcej tygodnia, dwa, może miesiąc czasami. Kiedyś 2 miesiące robiłem na magazynie, był fajni, fajni ludzie, fajny magazyn. Ale kurwa, 2 dni. Byłem przekonany, że se tydzień przynajmniej popracuję. Tak szczerze wam powiem, co sobie myślałem po pierwszym dniu. Tydzień, 10 dni, nie? Tak wiecie, odpocznę, nabiorę sił, jakieś pieniądze tam, parę euro na kawę zarobię i jadę dalej. Ale kurwa, 2 dni to mnie rozjebało, że to takie dynamiczne wszystko. No, naprawdę. Bushcraft.
Nawet wypadałoby poprosić moich widzów o jakąś kasę, ale na razie nie mam siły do tego, żeby wyjść z domu, kurwa. Tygodniówki nie wziąłem, weź wypierdalaj, Jowitko, co się cieszysz, kurwa. Ale to musi być śmieszne. Ci wszyscy ludzie, którzy mnie hejtowali, kibicowali mi, trollowali mnie, przychodzą i nagle, o kurwa, wywalili go z roboty, nie? Wow. Ale wam zrobiłem środa dzisiaj, środę, nie? Jaki kurwa bushcraft. Nie umiem się ruszać, jestem tak wyjebany, tak napierdalałem 2 tygodnie rolki. W tym magazynie też napierdalałem tam na fabryce. Ogólnie schudłem chyba z 15 kilo. Gdyby chociaż jedna osoba mi tu napisała z 80, Michael, jest miejsce w Polsce, gdzie jest normalnie, to ja jadę jutro. Tylko że kurwa nikt mi tego nie napisze, nie? To się nazywa walka o przetrwanie. <coughs> No i co w sumie tyle, no co? Dasz sobie radę. O, pierwsze dobre słowo dzisiaj. Idzie sezon, praca w polu. Nie, bo ja wiem, że ja się nie nadaję do tego, do pracy na etacie, nie? Wiecie, o co chodzi. To nie jest tak, że ja pierwszy raz w życiu, kurwa, poszedłem do roboty i mnie wywalili. Nie, to jest jakiś 77, kurwa. To nie jest tak, że ja teraz przeżywam dramat, kurwa. Dzień dobry, imperatorze, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kasztelanie. W ogóle nie przeżywam dramatu. Raczej skupiam się na tym, żeby zrobić dobrego live'a. Nic i nikt mi nie spierdoli moich urodzin. Poza tym ja sobie tłumaczę to w ten sposób. Jeżeli jakieś 70 razy, kurwa, chodziłem do różnych agencji pracy na całym świecie, kurwa, w Europie i zawsze mnie wywalali, to znaczy, że to nie jest dla mnie, no bo jak, kurwa? No ludzie. No szczerze. Ile ja zaliczyłem produkcji, magazynów, kurwa, wykładań towaru. Wy nie wiecie, bo ja wam nigdy o tym nie opowiadałem. Mogę wam, wiecie, jak ja mam rekord? To wam opowiem może rekord, tylko zamknę drzwi, żeby wszyscy nie słyszeli. Kurwa. Ciężko jest być Polakiem, no. Słuchajcie, opowiem wam mój rekord. Nie walę żadnego browara, herbatkę, zaraz robię kawę. Rekord mam taki, że poszedłem do roboty w Pradze, w Tesco, na wykładanie towaru.
Na pierwszą w nocy, na nockę. I o trzeciej już byłem za drzwiami i jarałem blanta. No. A zaczęło się od tego, że poznałem gościa w robocie, dealera. I szybko złapaliśmy kontakt. I żeśmy sobie rozmawiali i wykładali towar. I drugi taki zobaczył to gościu, taki co nie miał kolegów. I od razu nas podjebał do typa, że rozmawiamy w czasie pracy. W ogóle taki brutalny taki był, nie? Przyszedł z gościem, nie? I powiedział, no oni rozmawiają, nie? I ten. I ja mówię, dobra, weź się spierdalajcie, nie? Oplułem ich wszystkich i poszedłem. Także, kochani, chciałbym, żebyście mieli świadomość jednak, że to nie jest tak pierwszy raz u mnie. Kiedyś w Praktikerze byłem, kurwa, z godzinę w Rybniku w pracy. Babka kazała się nam przebierać na podłodze, nie? No zrobiłem z filmu, akurat wtedy robiłem materiał na Zielony Rybnik, no. Tutaj tutaj nic nie filmowałem, żadnych tych, coś wam potem, może za parę miesięcy, za parę tygodni wam opowiem i tyle. Ale podejrzewam, że wszędzie jest tak samo. Gabryś mi, o kurwa, o Gabrysiu zapomniałem. Ja pierdolę, z tego wszystkiego, że mam życie ostatnio, za dużo mam życia. Zapomniałem o Gabrysiu, no. Gabryś, przyjeżdżaj tutaj do mnie, bracie. Co tu dzisiaj się będzie działo, nie? Będzie melanż. Nie rozsiewaj plotek, Trusiak. Widzisz, kurwa, że człowiek bezrobotny siedzi na emigracji, kurwa, 2 dni przepracowałem, jestem niekompatybilny, nie wiem, co mam zrobić z moim życiem, a ty mi pierdolisz o Gabrysiu. No kurwa, bądźmy poważni, szanujmy się. Co ty do mnie pierdolisz? Weź mi lepiej donate'a wyślij, bo nie wiem, czy mi donate'y tu działają na tej aplikacji, kurwa. A nie mam jak wysłać testowego. O. Wyślij mi na PayPal, a ja ci odeślę, kurwa, bo i tak tam. Zresztą <laughs> na PayPal też nie umiem wejść przez telefon jeszcze. Kurwa, nie umiem nigdzie wejść przez ten telefon. O. Udostępnij tam na grupy dla bezrobotnych. Emigranci United, no. Co jeszcze? Odbanowałbym wszystkich, ale też nie umiem na telefonie, no.
Zabrałbym was gdzieś, ale po prostu mi się kurwa nie chce. Szczerze, nawet do tego pierdolonego coffee shopu mi się nie chce jechać. A w sumie muszę, bo mi, nie wiem, tam gram został chyba. Ile można mieć zioła? Nie wiem, z piątkę jak masz, to tak normalnie, nie? A zależy, czasami ci policja zabierze zioło, jak palisz na ulicy, czasami ci powiedzą, żebyś sobie poszedł gdzieś z boku stanął. Dzień dobry, o, Klimczak. No, także takie życie, ludzie. Po co nosić, wiesz, po co też nosić w święto króla na robieniu baniek? No, ale trudno. No. Nie byłem przygotowany, że tak szybko będę musiał puszczać bańki. No. Ogólnie operacja bańkowo była zaplanowana, ale nie na dzisiaj, kurwa, tylko na za miesiąc, nie? Ale to Bóg układa scenariusz tutaj, nie ja. No kurwa, w pizdu. <laughs> Idę po kawę. Idę nastawię wody, idę po kawę, bo mnie chuj szczeli, no. Napiszcie, jak w Polsce, co się dzieje, czy są protesty, czy ludzie się kochają, czy nie kochają, czy cokolwiek napiszcie. A chuj, mam kolę, ty. Dobra, wyjebane. Mam kolę, także zapomniałem, że mam kolę. Poza tym robienie baniek to jest kolejny projekt. Ja nie jestem gotowy chyba na kolejny projekt, kurwa. Ja pierdolę, nie. Fortuna Velut Luna. Gaz? Co? Rosja wstrzyma, poważnie mówicie, o kurwa. Michael, wreszcie mi się udało trafić na live. Zapiszę sobie, tam jest drugi kanał, utworzyłem. Na dwójeczkę zrobiłem, bo teraz jesteśmy na jedynce. Jak coś, to przejdziemy na dwójeczkę, dobra? Słońce mnie razi, kurwa. Tak, siądę i tyle.
Wczoraj w ogóle wstałem, nie? Wszedłem sobie tu, usiadłem, takiego blanta znalazłem w ogóle, niedopalonego, nie? Mówię, ja pierdolę, ostro było, nie? No normalnie leżał mój. Bułgaria i Polska bez gazu, wy se jaja ze mnie robicie, kurwa. Ja się przyszedłem zapytać, czy wracać do kraju, bo mnie z roboty wyjebali, a wy mi mówicie, że oni gaz zakręcają. Co tu się, kurwa, w ogóle dzieje? Gdzie ja jestem, panie? Obudź się, Michael, kurwa, to jest tylko sen, prawda? Wcale nie jestem, kurwa, tutaj, a tam nie ma mojego kraju, który krwawi. Kurwa jebana mać. Jak odkupić grzechy? Ja się modlę, żebym się pomylił. Kurwa, gościu, co ty do mnie pierdolisz? Cholik. Myślisz, że ja wam źle życzę? Ja nie jestem Gabryś, kurwa, że ja wam życzę benzyny za 100 zł. Człowieka się modlę, żeby było lepiej, żebym wrócił. Kurwa, co wy jesteście nienormalni? Czy wy myślicie, że we mnie nie ma człowieka w środku, że ja kurwą jestem do końca taką? No nie, co ty pierdolisz do mnie, gościu? Ja bym chciał usłyszeć od was dzisiaj, że jest lepiej, kurwa, że będzie lepiej. To se jadę, jutro jadę, idę z buta, kurwa. Ja pierdolę, jacy wy jesteście ludzie, nie? Czemu wy wszędzie widzicie tylko, że są wilki, nie? I hieny, kurwa. To ja nie wiem. Jak wyjeżdżałem, to powiedziałem, że jestem Polakiem, patriotą, to ja wam mam źle życzyć? No nie, kurwa. Mi tu nie jest dobrze wcale, a nikomu tu nie jest dobrze z Polaków. Myślicie, że tu jest ludziom dobrze? Kurwa. Wszędzie jest tak samo, w życiu piękne są tylko chwile. O. Otworzyli oczy, no to... Ja nie oglądam wiadomości z Polski, nie czytam. A mogę być, możesz mnie tak nazywać, ale przynajmniej nie wbijam noża nikomu w plecy. U mnie jest lepiej, kompa. <laughs> Teraz będę uprawiał gaming. Czyli nie będzie donate'ów Magden, super, siema. Przejebałeś wszystko na kompa i znowu nie masz dla mnie na donate'y. Super.
No fajna ta nalepka nawet, no. Dobra, ja przyjdę potem. Te nalepki muszę ogarnąć. Dzięki, że mi ten to zrobiłeś.